Znalazł pan portfel, a to mój, właśnie przed chwilą zgubiłem.
Panie, a skąd ja wiem, że to pana?
Tam zdjęcie żony jest w środku.
Zdjęcie, oj, wypadło. Panie, czekaj, gdzieś wypadło. Żony! A skąd ja poznam pana żonę? Ale wypadło.
Ale ja poznam.
No, pan pozna. To jak ona wygląda, mi pan powiedz. Żona jest. O, tu jest.
Dobra, to chociaż o. Co? No mówiłem, że to moja żona.
No i pana żona, panie.
No. To podzielmy się może tymi pieniędzmi, to panu to znaleźć też się należy.
Dobra, masz pan. Tu masz pan, ale skórzany jest mój. Panie, a może chodźmy na browara to wypić? Będzie tak, wie pan, przypniemy.
O, brawo, brawo.
Widzę pan, moczy morda jesteś.
O, brawo, to idziemy.
O, dobre piwko nie jest złe. A, masz.
Dzięki.
A, zdróweczko. O, ale fajnie. Uj, kurde, oblałem sobie spodnie.
Aj!
I te pieniądze oblałem.
Zaraz ja mam jakąś chusteczkę.
Aj. Aj.
Obetrę to trochę.
Nie trzyj, bo mi tu jeszcze rozmarzysz to. Cholera, całe pieniądze.
Stop! 30 sekund.
Dobra. O, portfel znalazłem.
A to mój!
A skąd ja będę wiedział, że to jest pana?
Tam jest zdjęcie mojej żony.
A skąd ja będę wiedział, że pana żona jest? O cholera, wypadło.
To ja będę wiedział.
Ale panie, no ale ja nie będę wiedział. Panie, może, wie pan co, może podzielimy się pieniędzmi.
No to już.
A, dobrze, będzie sprawiedliwiej, tak? Wie pan co, mam lepszy pomysł. Chodźmy na piwo.
Brawo, idziemy.
Widzę pan, moczy morda jesteś. O, piweczko, dobre piweczko nie jest złe.
Dzięki.
Ale bardzo dobre. O, oblałem sobie.
Aj, cholera, wytrę to, wytrę.
Nie trzyj pan, bo pan rozetrzesz wszystko.
15. Start.
O, portfel znalazłem.
A to mój!
Ale to zdjęcie tu jest jakieś. A i tu są pieniądze, tu widzę.
Podzielmy się!
Podzielmy się tak i chodźmy na browara może od razu.
Idziemy!
A, dobre piweczko nie jest złe. A, oblałem się znowu.
Ja to wytrę, ja to wytrę!
Nie trzyj pan do cholery jasnej. To pieniądze sobie.
7,5 sekundy.
Tak, chodźmy na browara. A, piwo, dobre piwo. Kurwa, jeszcze znowu oblałem. Pieniądze znowu. Dziękujemy.
Jeszcze raz!
Dziękujemy. Świetna atmosfera.
Dobra, dziękujemy. Ja powiem, że naprawdę było super z wami i jeszcze, jeżeli...
Jeszcze raz! Jeszcze raz! Jeszcze!
Okej, dobra.
Okej.